Seks się sprzedaje. Znowu, jeszcze raz, seks. Trudno, nie będziemy tutaj cenzurować tego <laughs> słowa, jak i wielu innych. YouTube musi jakoś to przełknąć. Ostatnim razem poradził sobie z włosami łonowymi przy okazji tego odcinka, więc trzymam mocno kciuki. Analitycy pytają, czy twórcy reklam są znów napaleni. A może to bardziej my? I po tym, jak przez ostatnie lata seksualizowane reklamy były raczej przejawem zacofania i taniego marketingu, przez minione miesiące sporo się zmieniło. Już serwuję przykłady. Czasami seks w reklamie jest ironiczny, jak na przykład u Supreme, gdzie zamiast modelek występują silikonowe lale. Czasami są przykładem akceptacji tego, co przez lata było tabu. I tutaj na przykład Urban Decay nawiązuje współpracę z seksworkerką z OnlyFans. A czasami reklamy przenoszą nas w czasie, jak na przykład kampania Sydney Sweeney. No więc w tym odcinku sprawdzimy, jak to w ogóle się stało, że seks stał się dźwignią handlu, jak to zmieniało się przez ostatnie lata i czemu wraca właśnie teraz.
A tak w ogóle, jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Joanna, to jest kanał Freakery, gdzie rozmawiamy o różnych dziwnych zakamarkach popkultury. Jeśli jeszcze nie daliście suba, to może pora to zmienić. Dzięki!
Jak możecie się domyślać, seks pojawiał się w reklamach niemal od samego początku, tylko forma przekazu przez lata się zmieniała. I w amerykańskiej popkulturze, jako że właśnie ta wyznaczała często cele, do których dążyły inne kraje, jeśli chodzi o reklamy, ewoluowała od tego, co miało być w dobrym guście, do tego, co celowo szokowało. I może powiedzmy oczywiście, że reklam, które były seksistowskie, była cała masa. Ale my w tym odcinku skupimy się konkretnie na seksie i na nagości i ich miejscu w reklamach. I prawie od samego początku kobiety pełniły w reklamie funkcję dekoracyjną. I jak zaraz zobaczycie na podstawie przykładów, wszystko było w porządku, dopóki kobiety przypominały dzieła sztuki, a nie ludzi z krwi i kości. Za jedną z pierwszych reklam, które uwzględniają nagość, uznaje się reklamę Pearl Tobacco z roku 1877. Ale umówmy się, ciało kobiety tutaj wygląda jak jakiś klasyczny ideał, piękna i marmurowy posąg i takich przykładów zaczęło pojawiać się całkiem sporo. Niedługo później kolejna marka papierosów sięga po ten trik, z tym, że w miękkich opakowaniach umieszcza sztywne karty ze zdjęciami kobiet, a to z podwiniętą spódnicą, z widocznym gorsetem, a to z podwiązką. I oczywiście to działa, bo wkrótce staje się najbardziej prężnie działającą marką na rynku. Granice powoli się przesuwają, a frywolne zdjęcia kobiet zaczynają zdobić produkty dla mężczyzn, jakby należeli do jakiegoś klubu dżentelmeńskiego. I jak możecie zauważyć, papierosy, alkohol i seks są właśnie na początku kierowane wyłącznie do mężczyzn, bo tylko oni bez obawy o utratę twarzy mogli nawiązywać do tych używek czy też do seksu publicznie. Więc od tego momentu reklamy alkoholu czy właśnie tytoniu na zawsze były związane z pokazywaniem kobiecego ciała. Ale mamy teraz 1911 rok i Woodbury Facial Soap. Tę reklamę uznawano za rewolucyjną, bo podobno wprowadziła ona seks już do segmentu beauty. I właśnie w 1911 roku pojawił się slogan A skin you love to touch, czyli skóra, którą kochasz dotykać. Dla nas może <laughs> wydawać się to oczywiście niewinne, ale wielu analityków uznaje, że ten slogan był pierwszym, który poluzował dosyć sztywne normy. A poza tym, jak zauważycie, sam produkt pojawia się gdzieś tam w rogu, bo cała reklama ma grać na fantazji odbiorcy. A co więcej, tę reklamę stworzyła kobieta, Helen Lansdowne Resor, która była jedną z pierwszych amerykańskich copywriterek. No dobra, ale czy ta reklama się opłacała? Tak, bo obroty firmy wzrosły o 1000%. Lata 20. to początek ogromnego rozwoju kultury konsumenckiej. Wiele reklam miało nawiązywać do tego, że kobieta jest wyzwolona, nie jest już tak pruderyjna. Pożąda nowego życia, a być może nawet sięga po to, co wcześniej było zarezerwowane dla mężczyzn. I mamy tutaj reklamy z 1927 roku, znowu papierosy, Chesterfield z hasłem Blow some my way. Wszystko jest jeszcze grzeczne i eleganckie i działa głównie na skojarzeniach. Coraz więcej marek zaczyna pokazywać kobiece ciało, w tym to całkowicie nagie, ale w segmencie pielęgnacji, dbania o ciało, co było teoretycznie uzasadnione.
A cześć, jeśli jeszcze tu jesteś, zostaw może ten symbol w komentarzach i zostań moim subskrybentem, no bo naprawdę większość widzów ogląda i łapkuje, ale nie subskrybuje, więc zmień to. To dla mnie zawsze ogromna pomoc. Dzięki.
Oczywiście marketingowcy zauważyli, że seks to kura znosząca złote jaja. W starym Hollywood, przed erą cenzury, granice były coraz dalej przesuwane, a filmy coraz bardziej odważne. Konkurencja odważnie siebie obserwowała i widząc te ogromne wzrosty sprzedaży, każdy próbował osiągnąć to samo. I już w 1937 roku Printers Inc. pisało, że seks sprzedaje wszystko: papierosy, alkohol, samochody, a nawet syrop na kaszel. I teraz ważne, bo mimo wszystko Betty Friedan w swojej przełomowej książce Mistyka kobiecości w latach 60. zauważa, że w latach 30. kobiety były częściej jednak pokazywane jako niezależne. A zmierzając w stronę lat 40. i 50., coraz częściej kobieta była pokazywana w środowisku domowym. I teraz tak, lądujemy w latach 40., więc przez pierwsze 3 dekady mamy dużo podtekstów, wabiki i jakąś delikatną erotykę, a teraz robi się trochę ciekawiej. To obietnica pożądania albo puszczanie oka z podtekstem. Jednym z najczęściej przytaczanych przykładów są produkty Springmaid, gdzie właśnie w latach 40., a Springmaid to był producent tekstyliów, pojawia się masa takich wujasowych <laughs> tekstów, trochę scen jak z Benny Hilla, gdzie kobiety są pokazywane w codziennych sytuacjach, ale z reguły gdzieś tam widać im bieliznę. I mówi się, że właśnie właściciel Springmaid totalnie zmienił współczesną reklamę. Ale dopiero w latach 50.
Tak naprawdę zmieniło się wszystko. Bo począwszy od lat 50. seks był uważany za konieczny do zdrowego i pełnego miłości małżeństwa. Oczywiście nie mówiono o tym głośno, ale często uznaje się, że to była dekada naiwności, tej seksualnej naiwności przed pigułką. Seks w reklamach i w filmie był często widoczny, ale jednak miał zachować wciąż dziecięcą naiwność i niewinność. Tego symbolem mogła być na przykład Marilyn Monroe, której jawna seksualność była akceptowalna tylko dzięki jej niewinności, takiemu urokowi i tej pozie, jakby była pozbawiona inteligencji. Bo dopóki wszystko jest głupiutkie, jest bezpieczne, co? I doszło wtedy do wielu paradoksów, no bo z jednej strony był to czas przecież konserwatyzmu, no ale z drugiej była coraz większa presja, aby kobieta właśnie przeistaczała się w ten seksowny symbol męskiego pożądania. Więc jest coraz więcej reklam pończoch, bielizny, balsamów, pin-upowe pozy, a w roku 1953 premierę ma Playboy. Dlaczego to jest ważne? Bo już w nim była jawna erotyka, która przeszła do mainstreamu. A to wszystko przecież niby uzasadnione, no bo w otoczce luksusu, dobrych artykułów i dobrego smaku. Drogie whisky, samochody, papierosy. Patrząc na ogromną sprzedaż magazynu, reklamy chciały mówić tym samym językiem do tych samych odbiorców. Reklamy zaczęły tworzyć z kobiet rozkładówki, o których marzyli cicho mężowie. I jak oczywiście możecie się domyślać, w latach 60. seks w reklamie nie stał się w ogóle bardziej ubrany. Wręcz przeciwnie, tak zwany nudevertising, gra słów od nude, nagość i advertising, reklama, stał się tak powszechny, że myślę, że z naszej perspektywy jest to upiornie zabawne. Nagość pojawiała się w kontekstach zupełnie od czapy.
I tak, były na przykład reklamy linii lotniczych ze striptizem, były reklamy wosku do samochodów z nagą kobietą, samochody, rajstopy, a jak, ogrzewanie domu, a nawet telefony.
Lata 60. to moment ogromnej rewolucji w reklamie. Coraz większa konkurencja, reklama w telewizji sprawiła, że reklama miała naprawdę zapaść w pamięć, często przez ten motyw szokowania albo pełne seksu hasła. A co więcej, jak mówi Kilburn, często kobieta była faktycznie redukowana do fragmentu swojego ciała, najczęściej do nóg albo do piersi, co chyba jest takim ostatecznym sposobem na odczłowieczenie jej. I mamy tutaj kolejny ciekawy paradoks, no bo z jednej strony rewolucja seksualna poszerzyła wolność obyczajową, ale z drugiej strony otworzyło to rynek, no bo reklama uznała seks za uniwersalny język sprzedaży. Kobiece ciało stało się skrótowym symbolem emancypacji, nowoczesności, odwagi. Nawet jeśli realnie służyło tylko męskiemu odbiorcy. Feministki drugiej fali szybko wskazywały, Że to wyzwolenie seksualne w mainstreamie to głównie tak naprawdę internalizacja male gaze, gdzie kobiety były pokazywane jako obiekty, nie podmioty. I dodatkowo przez tę taką buntowniczą otoczkę wiele kobiet odbierało tę reklamową nagość jako symbol przełamywania tabu, coś, o czym dekadę wcześniej w ogóle nie można byłoby pomyśleć. I od lat 60. wszystko jeszcze się rozpędza. W latach 70. były więc reklamy bielizny, ale zupełnie nago. Nawiązywanie w reklamach do tej hipisowskiej wolności, no bo przecież reklama oczywiście potrafiła przemielić każdy ruch, który zachodził w tamtym czasie. Była też ta koszmarna reklama łącząca dziecięcość z prowokacją.
There's one person nobody can resist, and that's a baby. So Love made Baby Soft with the innocent scent of a cuddly, clean baby that grew up very sexy. In foaming bath, body lotion, body powder, and body mist. So innocent it may well be the sexiest fragrance around. Love's Baby Soft, because innocence is sexier than you think.
Nagość sięgała też segmentu premium, jak w reklamach biżuterii, jak w reklamach perfum i oczywiście alkoholu. Ruchy na rzecz kobiet oczywiście cały czas walczyły z seksualizacją, a co zrobiła wtedy reklama? To, że kobiety zasłużyły sobie na wszystkie role. Domową, w miejscu pracy i oczywiście seksownego kociaka. Kilborn analizowała również, że wiele kobiet, chcąc pokazać swoją atrakcyjność i nadążanie za zmieniającą się obyczajowością, zachowywało się nawet nieświadomie dokładnie tak, jak chciały seksistowskie reklamy. Mainstream był tak gęsto zalany reklamami, że często kobiety nie były w stanie dotrzeć nawet do głosów krytyki, a tym bardziej zdobyć się na własne, skoro były nimi otoczone od zawsze. Reklamodawcy zaczęli przejmować język ruchu na rzecz praw kobiet i trywializować go. Co słychać w latach 80.? Jak możecie się domyślać, nic lepszego.
Badacze Sullivan i O'Connor porównali reklamy z lat 80. z reklamami z lat 50. do 70. Porównanie to wykazało 60% wzrost liczby kobiet przedstawianych w rolach dekoracyjnych lub seksualnych. Ciało ma być atrakcyjne i piękne w reklamach luksusu i mody, sygnalizuje klasę. Więc w latach 80. konsumpcja to styl życia, a reklama sprzedaje status, sukces, bogactwo, a ciało jest przedstawione w wersji idealizowanej przez fitness i glamour.
I oczywiście, jak pewnie wiecie, jedna z głośniejszych kampanii tamtego czasu to ta z Brooke Shields, której wiek i połączenie z wizją tego, że nie ma nic pod swoimi jeansami, zadziałało.
You want to know what comes between me and my Calvins? Nothing.
Oczywiście reklama wywołała falę protestów, ale czy dżinsy były sprzedażowym hitem? Jasne, że tak.
LA Times w roku 1989 pisał: telewizja stała się bardziej otwarta w kwestiach pokazywania seksu i mniej tolerancyjna wobec palenia alkoholu i narkotyków, co odzwierciedla nowe postawy. Poza tym lata 80. to masa potrzebnych dla fabuły lub nie scen seksu w filmach każdego gatunku. Lata 60. i 70. normalizowały nagość, a lata 80. ustaliły wzór pokazywania seksu na ekranie. MTV i porno przeżywało boom w latach 80., a wiele scen filmowych i reklam było tego odzwierciedleniem. Kolorystyka, choreografia, a nawet ustalona mimika. W latach 90. może i w filmie było go mniej, ale nie w reklamie.
I teraz tak, w latach 90. wymiar reklam też oczywiście się zmienił. Bo tak, na przykład w roku 94 jest reklama bielizny z hasłem Hello Boys, która rzekomo powodowała wypadki drogowe. I z jednej strony były wciąż te stare, dobre, przaśne reklamy, ale z drugiej zaczęły się pojawiać reklamy bardziej grunge'owe, minimalistyczne do nowego pokolenia. I głównym prowodyrem w latach 90. był na przykład Calvin Klein, który zatrudnił też do reklamy bielizny młodziutką Kate Moss. I jasne, że te reklamy uznaje się za kultowe, ale pamiętajcie o tym, że Kate Moss wspominała, że przypłaciła udział w tej reklamie załamaniem nerwowym. W ogóle skala reklam w latach 90. też zrobiła się coraz większa. Ogromne billboardy z nagimi kobietami, plus dostęp do telewizji, która miała być jeszcze bardziej głośna, kolorowa i wywoływać oczywiście skandal. W tej reklamie znowu mamy jasne nawiązanie do porno. I znowu Kilburn, o której mówię, wspomina, że wykorzystywanie kobiet, które kiedyś właśnie ograniczało się do pornografii, znalazło swój wyraz nie tylko w filmach i programach telewizyjnych, ale właśnie w reklamach. Co w latach 2000? Będę nudna. Nic lepszego. Journalism Quarterly zbadało, że tak jak nagość kobiet, i uwaga, w roku 93 wynosiła 40%, 10 lat później już 50%. W ogóle co to są za liczby? I tutaj mamy pik reklam naprawdę odważnie nawiązujących do seksu. I nie starczyłoby nam czasu na pokazywanie wszystkich. Kampanie Toma Forda są często jednymi z ulubionych przykładów z tamtego czasu, a sam Tom Ford mówił: ja równie chętnie uprzedmiotawiam mężczyzn. Rzecz w tym, że w naszej kulturze nie da się pokazywać męskiej nagości tak jak kobiecej. Jako kultura czujemy się bardzo komfortowo, wykorzystując kobiety, a nie mężczyzn. Ciekawe dlaczego, Tom. I jasne, od okolic lat 90. męska nagość też bywała eksploatowana, ale jednak w zupełnie innej otoczce kodów kulturowych. Bez tej całej otoczki wizualnej i normalizacji nagości, jak u kobiet. I z dekady na dekadę było nad tym coraz ciężej zapanować. Bo seks stał się taką ostatnią granicą, ostatnim tabu, które właśnie marketingowcy chcieli przekraczać, żeby pokazać, że są innowacyjni i odważni. Czasami mówi się, że seks w reklamie działa trochę jak nagroda za zakup danego produktu. Chociaż analizy bardzo często wskazywały, że Seks naprawdę już nie <laughs> zawsze cokolwiek sprzedawał. Bardziej chodziło też o zrobienie szumu wokół danej marki. Była to taka dalekosiężna strategia marketingowa. Więc reklamy na początku były kierowane głównie do facetów w średnim wieku, tych zamożnych, no ale później ta granica wieku zaczęła się przesuwać w dół. Młodzi mężczyźni patrzą więc na te reklamy, a często kobiety, nie wiedząc nawet, jak bardzo są manipulowane, grają w tę samą grę, starając się być obiektami męskich westchnień. Przykładów tych reklam jest tak wiele, ale mam nadzieję, że udało mi się pokazać, że od samego początku nagość w reklamie próbowała gdzieś tam być przemycana. Przecież przez ostatnie lata ulubiony trik marketingowców był używany tak często, że aż stracił na swojej sile. Marki działały bardzo ostrożnie, bały się krytyki i nie wiedziały, jak można kreatywnie podejść do seksu. Aż do teraz. Bo w popkulturze znowu zrobiło się gorąco. Dla niektórych to wypadkowa reakcji na hiperpoprawność. Jest więc na przykład okładka płyty Sabriny Carpenter, coraz więcej naked dresses, powrót do filmów, gdzie seks jest odważniej pokazywany. I Angus Panzoni z Dead to Stock mówi, że być może myliliśmy się co do Gen Z, które niby uprawiają mniej seksu. Może po prostu szukają go też gdzie indziej i chcą go podanego na nowo, świeżo, bez cenzury. I naprawdę wiele analiz, w tym na przykład ta Business of Fashion, mówi o wahnięciu w reklamach w stronę seksu. Ale seks w reklamie jest teraz dużo bardziej ironiczny. Dla mnie najlepszym przykładem ostatnich miesięcy jest reklama Muglera z Sharon Stone, gdzie to ona wchodzi w rolę mężczyzny. No albo właśnie włączenie do kampanii Urban Decay, do kampanii kosmetyków gwiazdy OnlyFans Ari Katsi. No bo sama reklama jest dosyć zabawna i moim zdaniem całkiem zgrabna i mówi o epidemii Blandemic, czyli o epidemii nudy w makijażu w stylu clean girl. Zresztą o tym samym mówiliśmy jakiś czas temu w modzie, prawda? Rzeczniczka marki uznała, że skoro mają nawiązywać do seksu w reklamie, to czemu nie zwrócić się faktycznie do tych, którzy się nim zajmują? Bez żadnego lukrowania. Kolejna kampania to na przykład Levi Coraline, gwiazda również OnlyFans, w reklamie kostiumów kąpielowych.
Always take the time to put on the perfect smoky eye. I like to multitask to make sure there's plenty of time for the man in my life. Now that it's swimsuit season, I get to show off all the hard work I've done to achieve my perfectly hot body.
Jest w tym wszystkim sporo humoru, oczywiście, masa kontrowersji, ale nie aż tak wielka, jak w przypadku innych kampanii. No bo poprzednie dekady pokazywały seks w reklamie w płaski, nudny sposób. Współcześni odbiorcy są gotowi na zabawę konwencją i chcą też spojrzenia kobiet. No ale właśnie, z drugiej strony była kampania jeansów Sydney Sweeney, Addison Rae, czy reklama z Alix Earle dla Carl's Jr. I dlaczego między innymi te kampanie miały zupełnie inne przyjęcie i co ma z tym wspólnego prawica? Te reklamy spotkały się m.in. z krytyką za to, że nie wnoszą niczego nowego. Nie niszczą kodów wizualnych, cały czas nawiązują do tej pin-upowej seksualności, gdzie kobieta oczywiście w konkretnym blond białym schemacie jest po prostu ładnym obiektem do oglądania. To przekaz czytelny i konserwatywny. Kobiecość to młodość, atrakcyjność i dostępność, bez żadnej dekonstrukcji czy ironii.
Genes are fundamental in determining the characteristics of an individual and passing on these characteristics to succeeding generations.
I tak jak Brooke Shields w latach 80. wciskająca się w dżinsy mogła wywołać dyskusję i kontrowersje, tak przy zupełnie innej świadomości odbiorców kampania Sydney Sweeney wydawała się po prostu zacofana.
A poza tym to hate bait najlepszy dla ekonomii uwagi, znany w reklamie mówiących o seksie od lat. Profesor mody McClendon wspomina, że po ruchu MeToo w obecnym klimacie politycznym, a także w kontekście odwoływania się do genetyki, ta reklama gra na szerszym kulturowym sporze, który toczymy obecnie, dotyczącym m.in. tego, co znaczy być Amerykaninem.
Więc te kampanie wróciły do bezpiecznego modelu heteroseksualnego pożądania, który dla konserwatywnego widza jest znajomy, bez tego, co nazywaliby na przykład całą woke otoczką. Zwrot w polityce bardziej w prawą stronę przypomniał o tym, co działo się w reklamie ponad pół wieku wcześniej. Bo tego rodzaju reklamy to niemal remake logiki z lat 50. i 60. Wtedy reklama operowała wizerunkiem dziewczyny z podwórka, dziewczyny z sąsiedztwa. Kobieta jest atrakcyjna, ale w ramach akceptowalnych również ról, czyli na przykład uśmiechnięta, domowa, seksowna, ale w sposób kontrolowany. W dobie reklamy, kiedy odbiorcy poszukują nieco bardziej autentycznych treści i zwracają się często do influencerów albo szukają po prostu kampanii, które pozwolą im coś poczuć, gwiazdy OnlyFans wyróżniają się tutaj swoim autentycznym, surowym i nieprzepraszającym podejściem. Business of Fashion pisze, że pewność siebie i poczucie sprawczości może mieć większy wpływ na intrygujące pokolenie Z Niż półnagie zdjęcia, na które prawdopodobnie natknęli się i tak w internecie. Nuda. No i właśnie przez ostatnie lata przecież nastroje się zupełnie zmieniły. Odbiorcy są bardzo krytyczni, ale też seks jest dostępny wszędzie, na wyciągnięcie ręki, że naprawdę ciężko jest czymś nas zaskoczyć, jeśli chodzi o tę sferę. A tak na koniec Dazed wspomina, że <laughs> w morzu seksu dostępnego na wyciągnięcie ręki reklamy są naszym tak naprawdę najmniejszym problemem. Słuchajcie, jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, co się dzieje teraz w reklamie, czy podoba Wam się to, co widzicie, czy jest to jakiś świeży powiew, może coś takiego buntowniczego z przymrużeniem oka, czy jednak jesteście krytyczni i takie reklamy nie powinny mieć miejsca. Jak zawsze dajcie znać w komentarzach na dole, każdy komentarz czytam, na każdy prawie staram się odpowiadać. Nieco częściej daję znać, co u mnie słychać na Instagramie, możecie mnie tam zaobserwować. No a tutaj uderzcie w ikonę dzwonka i zaobserwujcie kanał, żeby żaden film Wam nie umknął. Będę bardzo wdzięczna za danie suba i podanie filmu dalej i widzimy się przy okazji kolejnych filmów Freakery. Cześć! Cisza. A to może później. No właśnie. Była tam jakaś taka pełnie...